Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, moje kochane. Ja dzisiaj tak spontanicznie, dosłownie na chwilkę do Was. Patrzę, że jeszcze mam świąteczny kubeczek jemioły, ale uwielbiam go. Więc to chyba będzie całoroczny kubeczek. Ja dzisiaj do Was na chwilkę, ponieważ za chwilę zaczynam sesję, a poruszyło mnie bardzo, czekajcie, tylko zobaczę, czy wszystko jest ok, a bardzo poruszyła mnie wiadomość. Przepraszam. Bardzo poruszyła mnie wiadomość, którą dostaję i zresztą dostaję takich wiadomości bardzo dużo, a mianowicie rany, ja wreszcie rozumiem, co to znaczy nie czekać, co on, co ona powie, co on zrobi, tylko ja wreszcie widzę, jak bardzo byłam w takiej dziecięcej pozycji, tak? Bo zobaczcie, dziewczyny, dziewczynka czeka. Dziewczynka czeka, aż on się zmieni, aż on pójdzie na terapię, aż on zacznie być czuły i miły, albo dziewczynka czeka, aż matka wreszcie mnie doceni i tak dalej, i tak dalej, tak? I cześć Ilonka. I jak my nagle zaczynamy czuć, zaczynamy rozumieć, że to jest pozycja dziecka. Dziecko nie jest nigdy sprawcą. Dziecko czeka, tak? Jego uwaga jest na innych i czeka. Jak on zrobi to, no dobra, to ja zrobię to. Jak on coś, nie wiem, pójdzie na terapię, to ja wreszcie też będę inaczej się czuła w tej relacji, tak? Czyli dziewczynka oddaje sprawczość i w tej wiadomości, którą dzisiaj dostałam, było takie piękne, wiecie, taki wzrost, aż ja to poczułam, tę kobiecą moc, że nagle dziewczyna mi pisze, rany, ja wreszcie skumałam, to był ten moment, aha, skumałam, o co chodzi, że, a dziękuję Ci, Ilona, tak, dobieram sobie kwiatuszki <laughs> dzisiaj w różowościach, tak, ja wreszcie skumałam, jak to jest pięknie wziąć swoją moc i sprawczość, bo dopóki jesteś w tej pozycji czekania, że ktoś coś zrobi, ktoś się zmieni, ktoś zacznie cię inaczej traktować, tak, to jesteś dzieckiem. I my czasem boimy się sięgnąć po odpowiedzialność, no bo odpowiedzialność też, wiecie, czasami może być niewygodna, no bo już nie ma na kogo zwalić, to przez niego on mi zmarnował życie, tak? I wtedy, ale odpowiedzialność jest piękna. Ja za siebie biorę odpowiedzialność. Zobaczcie, to jest wolność. W odpowiedzialności wbrew pozorom jest wolność, dlatego że To ja decyduję i ja oczywiście muszę się liczyć z jakimiś konsekwencjami, ale to jest mój wybór. I teraz pomyślcie przez chwilę, jak to jest, gdy ktoś wam coś narzuca. No dobra, robimy to, ale no nie, no to nie jest to. Natomiast gdy my sobie coś wybierzemy, coś zdecydujemy, wybierzemy to świadomie. Tak, ja tego chcę. Ja pamiętam na przykład, jak poszłam na moje studia, tak, coachingowe, jedne, drugie, trzecie, masę warsztatów, tak. Znajomi <laughs> odsypiali imprezy w sobotę, a ja po prostu o świcie, cały weekend, prawie co tydzień byłam na różnych szkołach i warsztatach. I czy ja byłam nieszczęśliwa z tego powodu? Nie, bo to była moja decyzja. Gdyby ktoś mi kazał, o, ja bym się szybko zbiesiła, tak? I bym gdzieś tam próbowała. Natomiast ponieważ to była moja decyzja, to wiadomo, że mi się nie chciało wstać, ale ja wiedziałam, po co ja wstaję, bo to było moje. I to jest właśnie o tym, że jeżeli my coś decydujemy, to nawet jeżeli podejmujemy trudne decyzje, to no jakoś mamy tę moc, mamy siłę, mamy chęci, robimy to z radością. I to jest dorosła. To jest dorosła, czyli wybiera dla siebie, wybiera w zgodzie ze sobą i potem po prostu ją to karmi. Natomiast jeżeli my czekamy, tak, bo bardzo często to słyszę, przychodzą do mnie dziewczyny na sesję i słyszę, no dobrze, ale co ja mam z nim zrobić? On nie jest czuły, on mnie nie przytula, on pije, on coś tam. No i ja wtedy pytam, no dobrze, ale to ty jesteś na sesji czy on? Z nim nic nie zrobimy, ty też z nim nic nie zrobisz. Dziewczyny, pamiętajcie o tym, co jest naszym ogródkiem. Tak, to mówiłam już o tym Byron Katie, która mówi, że jest twój ogródek, jest ogródek drugiego człowieka i jest ogródek Pana Boga, tak? Czyli siły wyższej. Jak jest siła wyższa, nie masz na to wpływu. Ogródek drugiej osoby, nam się wydaje, że mamy wpływ. Nie mamy. Jeżeli ta osoba druga nie chce żadnej zmiany, nie chce iść na terapię, nie chce zobaczyć, że jest uzależniona od alkoholu, możemy się dwoić i troić i nic nie zrobisz. Masz wpływ tylko na swój ogródek. I jeżeli ten swój ogródek będziesz fajnie tam zasadzisz, rabatki, kwiatki, będzie pięknie, to jest jedyna opcja, że ta druga osoba zobaczy, kurczę, jak ona ma fajnie, jaka ona jest zadowolona z życia, jaka ona jest szczęśliwa, jak ona jasno mówi, to tego chcę, tego nie chcę, tak? O, cześć Justynka, dawno cię nie widziałam, super, że jesteś, dziękuję, tak?
To tylko w ten sposób druga osoba może się zainspirować, ale my nie mamy mocy zmiany drugiej osoby. A jeżeli jesteśmy w pozycji dziewczynki, to czekamy. I tak czekają kobiety 20, 10, 30 lat, aż on się zmieni. I czuję po prostu ogromny smutek, jak słyszę czy widzę takie rzeczy. Natomiast właśnie dzisiaj ta wiadomość sprawiła, że przyjdę się z wami podzielić. Tym bardziej, że dzisiaj, dziewczyny, dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy działa kod Twoja Moc, czyli aż 25% zniżki na warsztaty kwietniowe, które właśnie będą całe o tym, czekajcie, poszukam, tak, będą o tym, jak tę dorosłą w nas budować, bo my tego nie umiemy. My większość naszych działań codziennych, jak się zaczynamy przyglądać, się okazuje, że jesteśmy w pozycji dziewczynki. I to właśnie dziewczynka czeka, dziewczynka mówi, on mnie skrzywdził, dziewczynka mówi, no matka chce, żebym codziennie do niej dzwoniła albo jeździła do niej co weekend na obiad. Ja mówię, no dobrze, no i co z tego? I co z tego, że ktoś coś chce? Tak, inni ludzie mają prawo mieć oczekiwania. Bo jak czasem pytam was, no dobrze, ale czy ten drugi człowiek ma prawo mieć oczekiwania? To mówimy, no nie. Ja mówię, jak to nie? Ma prawo. Ma prawo chcieć, żebyś wszystko robiła w domu. Ma prawo chcieć, żebyś dzwoniła do matki codziennie. Matka ma prawo chcieć. Ma prawo chcieć, żebyś spędzała z nią, nie wiem, każdą niedzielę na przykład. Ma prawo? No ma prawo chcieć. Tylko co z tego? Ty masz prawo jako dorosła powiedzieć nie. Nie zgadzam się, nie podoba mi się to, nie jest to zgodne ze mną, mam inne plany. I to jakby rozróżnienie, to oddzielenie, co jest moje, co jest cudze, to jest dorosłość dziewczyny. Dziewczynka, dziecko jest sklejone z matką, z partnerem. Jak on ma zły nastrój, to dziecko ma zły nastrój, tak? Jak mamusia jest smutna, to i ja jestem smutna. Jak mamusia mnie wpędza w poczucie winy, no to ja jestem pełna poczucia winy, tak? To jest dziecko zawsze. Dorosła jest odrębna. Dorosła jest niezależna, nie w tym sensie, że ja teraz nikogo nie potrzebuję. Dorosła jest niezależna w tym sensie, że rozumie, co jest jej ogródkiem, a co jest czyimś ogródkiem. I rozumie, że czyjeś emocje, czyjeś zachowania, to czy ktoś pójdzie na terapię, czy nie pójdzie, czy ktoś będzie chciał zmiany, czy nie jest jego, czy jej. A ja mogę tylko tu się rządzić.
I my dziewczynki, całą energię przeznaczamy na urządzanie ogródków innych, żeby on zrozumiał. Ja mu podsunę artykuł, <laughs> to jest po prostu plaga. Też to robiłam, żeby była jasność, tak? Podsunę mu artykuł, podsunę mu książkę z rozwoju osobistego, żeby on zobaczył, co źle robi, żeby on wreszcie coś zmienił, tak? Czyli ja znowu siedzę w cudzym ogródku i urządzam. A mój zarasta chwastami, tak? Mój wtedy, moje emocje są niezaopiekowane, moje potrzeby są niezaopiekowane, tak? Nie umiemy tego oddzielić jako dzieci. I cały kwiecień będziemy tropić zachowania dziecka, będziemy wzmacniać naszą wewnętrzną dorosłą, bo wewnętrzna dorosła nie musi się tłumaczyć, nie musi wiecznie analizować, dlaczego on tak zrobił. Może on miał trudne dzieciństwo, może go wychowywały wilki, to cytat z Okuniewskiej, tak? I moje przyjaciółki idiotki, tak? Czyli ciągle analizujemy faceta, Boże, dlaczego on tak robi? To prawda, dopiero teraz zajmuję się swoim ogródkiem, to bardzo uwalnia i mam czas na opiekę nad sobą. Tak, no bo my nie zajmujemy się sobą, tylko zajmujemy się kimś. Natomiast zobaczcie, jeżeli my jesteśmy w moim ogródku, to mamy wielką moc w swoim ogródku. Tak? Ktoś coś chce, ktoś czegoś oczekuje, ktoś mówi, to przez ciebie się zdenerwowałem. A my będąc w swoim ogródku mówimy, czy to jest moje, czy to jest cudze? I mówimy, okej, no rozumiem, że tak to widzisz, ale nie zgadzam się z tobą, albo to nie jest moje i tak dalej, tak? Tylko wtedy, gdy jesteśmy w pozycji dorosłej kobiety, bo dziecko weźmie zawsze na siebie, dziecko zawsze powie to przeze mnie, przeze mnie mamusia zła, przeze mnie partner niezadowolony i tak dalej, i tak dalej. Więc ja dużo o tym mówię, bo czasami ciężko nam jest to, tak, podsuwanie artykułów i książek to byłam ja. No Joasiu, przybijam ci piątkę, to byłam też ja, tak? Więc dziecko jest ciągle w tym zajmowaniu się innymi, żeby zrozumieli, żeby było miło, żeby coś tam. W ogóle nie jest u siebie. I my często też nie rozróżniamy tego dlatego, że na przykład przychodzi kobieta, wiecie, pewna siebie, która w pracy po prostu wymiata, tak, pani prezes, i mówi, jak to ja jestem dzieckiem? Jak to ja jestem dzieckiem? Ja potrafię tupnąć nogą, ja potrafię nawrzeszczeć.
I ja już wiem, że to jest dziecko. Bo owszem, ja też potrafię <laughs> czasem nawrzeczeć, natomiast bardzo rzadko tego używam, dlatego że to dziecko się wścieka znowu. I nam się czasem wydaje, że jak my jesteśmy w tej takiej, wiecie, w takiej waleczności, to jesteśmy dorosłe. To też jest dziecko, dziecko tupie nogami, dziecko się wścieka. I wtedy ja na przykład słyszę od was, tyle razy mówiłam, krzyczałam, że się nie zgadzam, a nikt mnie nie traktuje poważnie. Bo robisz to z pozycji dziecka. Tupanie nogami, ja żądam. Dorosła może powiedzieć spokojnie, w zgodzie ze sobą, ze swoim sercem. Nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to po prostu. Albo ktoś mnie do czegoś namawia, a ja powiem, to nie jest zgodne ze mną, nie biorę tego, nie chcę tego, to nie jest moje. I nie musi się tłumaczyć. Kobieta może, dorosła może powiedzieć bardzo spokojnie, tak, że pójdzie komuś w pięty. Powiedzieć, to ciekawe, że tak to widzisz. Ja mam zupełnie inne zdanie, jak ktoś nas poucza, tak? I dorosła nie musi krzyczeć, dorosła nie musi płakać, dorosła nie musi się wściekać. Czy to oznacza, że dorosła nie ma emocji? Nie. Dorosła ma, bo nasza wewnętrzna dziewczynka jest z nami zawsze. Tylko że jeżeli jest dorosła w nas, to ona się zaopiekuje tą dziewczynką, zaopiekuje się de facto swoimi emocjami, swoim smutkiem, złością, ale do relacji z innymi dorosłymi idzie dorosła, a nie wypuszcza dziecko, które krzyczy właśnie, Kasiu, dokładnie, z bezsilności, to nie jest moc, która nie wypuszcza dziecko, które histeryzuje, tupie nogami albo jest roszczeniowe, tylko idzie jako dorosła, spokojna, rozumiejąca, okej, tu jest ten płotek w moim ogródku i za tym płotkiem są rzeczy, na które nie mam wpływu. Co ktoś myśli o mnie, co ktoś powiedział, czy spojrzał krzywo, czy mnie skrytykował i tak dalej. Ja mogę zdecydować, że jeżeli ktoś mi coś powie, czy ja się temu przyjrzę, czy stwierdzę, że to jest z dupy i w ogóle nawet się na tym nie zatrzymam. Ale to decyduje dorosła. A co dziecko robi? Jak gąbka. Boże, jestem nie taka, jestem gorsza. Boże, tak ona mi mogła tak powiedzieć. Ona po prostu tak mnie źle traktuje, tak? Czujecie tę różnicę? Jakby to rozróżnienie, no bo jak mówimy dziecko dorosła, niby wydaje się oczywiste, ale nie do końca. Jakby nie, często czuję coś takiego, no dobrze, ale przecież on powinien.
To, co on powinien, tak, pewnie powinien. No tylko co z tego, skoro tego nie robi? Teraz będziesz czekać 5-10 lat, żeby zaczął coś robić? Czy podejmiesz swoje decyzje dorosłe? Że albo uczysz się z tym czymś, czego on nie robi, żyć, albo odchodzisz. Słuchajcie, nie ma innej drogi. Ja zawsze mówię, są dwie drogi. Jeżeli coś nam się w życiu nie podoba, są tylko dwie drogi. Albo uczę się stopniowo z tym żyć, nie brać do siebie i akceptować, że tak jest, że matka mnie już nigdy nie wesprze, że partner nie będzie mi okazywał czułości, bo taki jest. Albo się z tym uczę żyć i może ewentualnie małymi kroczkami próbuję coś pokazać, że zobacz. I najczęściej wtedy jak odpuszczam, to rzeczywiście coś się dzieje. Albo drugi krok, druga droga, odchodzę. Stwierdzam, nie jestem w stanie żyć w relacji, gdzie facet pije, gdzie facet jest chłodny, gdzie jest niedostępny emocjonalnie na przykład i odchodzę. I szukam sobie takiego, albo który nie lubi seksu. Tylko że dorosła wyważa. Czy ten facet jest na przykład na tyle fajnym partnerem, bo jest moim przyjacielem i tak dalej, i tak dalej, że mimo, że na przykład nie ma seksu w naszej relacji, to ja z nim zostaję, ale wtedy ja mogę dać sobie prawo do poszukania seksu gdzie indziej. I ja wiem, co teraz w głowach niektórych waszych się dzieje. <gasps> Tak nie wolno, to zdrada. Nie, dorosła patrzy na fakty. Jeżeli mój mężczyzna, mój mąż, mój partner mówi, nie chcę seksu, nie potrzebuję tego, nie wiem, no nie chcę. I jeszcze w dodatku ja widzę, że to jest prawda, że to nie chodzi o kochankę. To ja mogę też dać sobie po prostu prawo, powiedzieć, słuchaj, ja to rozumiem, przyjmuję, w związku z tym ja sobie daję prawo do poszukania tego gdzie indziej, bo ja mam takie potrzeby. To wszystko prawda, dzięki Wiolka. Także dziewczyny, ostatnio bardzo to zobaczyłam, bardzo to poczułam i takie wiadomości jak ta, co dzisiaj dostałam, że ja nagle czuję swoją sprawczość, czuję swoją moc, już nie jestem dzieckiem. I niby się nic nie zmieniło, a zmienia się wszystko. Pokazują mi, że to jest najważniejsza droga. Dziewczynkę ukochujemy, tak, dużo o tym mówiłam, cały zeszły rok było o ukochiwaniu dziewczynki, ale brakowało tego jednego elementu, tego, żeby przyszła ta dorosła, zajęła się dzieckiem, ale swoje życie na zewnątrz układała jako dorosła. I tak, czasami popłacze, czasami poprzytula to dziecko, ale tu idzie dorosła, która nie da się nabrać na iluzję, która nie czeka ciągle, która nie jest w pozycji małej dziewczynki, która żebrze.
Więc to będziemy robić cały kwiecień na warsztatach. Sięgnij po swoją moc dorosłej. Ja bardzo serdecznie zachęcam, bo dziś tylko ten kod Twoja Moc, który tu widzicie, jak wpiszecie, to cena obniżonej ceny warsztatu spada aż o 25%, czyli o 1/4. Tylko dziś do północy. Dlaczego? Często ja słyszę takie pytanie, ale dlaczego ty tak robisz? Że dajesz jakiś kod i on tylko działa jakiś czas. Robię to dlatego, że premiuję po pierwsze dziewczyny, które są tu ze mną na live'ach, bo tylko te się zazwyczaj o tym kodzie dowiadują, te, które czytają moje maile, te, które są na grupach, a po drugie premiuję te dziewczyny, które naprawdę chcą nad sobą pracować, bo argument nie mam pieniędzy, ja bym mogła na przykład teoretycznie, tak, mogłabym bardzo dużo rzeczy robić za darmo, tak? Natomiast wiecie co jest, że my ludzie nie cenimy i nie przykładamy się do rzeczy, które są za darmo. I ja tego wiele razy doświadczyłam, kiedy były wyzwania, były wysyłane darmowe materiały. Część dziewczyn super korzysta, ale część nawet nie zajrzała. W związku z tym jakby ten nakład finansowy to jest twoje, to jest włożenie twojej energii i tak jakbyś powiedziała, okej, będę to robić, będę nad sobą pracować. Więc nie mów, że nie masz pieniędzy, bo jeżeli mówisz, że nie masz pieniędzy, a masz na przykład na, no nie wiem, na inne rzeczy, na kolejny ciuch, bo umówmy się, te 200 parę złotych to nie jest majątek życia, to zapytaj siebie, czy nie jesteś w oporze, czy nie jesteś w wymówkozie. Nie, teraz jest zły czas i tak mówisz sobie od 10 lat. Nie, teraz nie mam pieniędzy, nie, teraz sytuacja jest niepewna. Kochana, właśnie dlatego, że sytuacja jest niepewna, tu potrzebujesz mieć swój dom. Tu. Tu mogą ci wszystko zabrać. Tu masz mieć swój dom. Tu masz mieć swoją moc, tu masz mieć oparcie w sobie. I ja się o tym przekonałam, kiedy 2 lata temu zaczęła się pandemia i mogłam rzeczywiście w warunkach polowych sprawdzić, na ile to mój spokój wewnętrzny jest prawdziwy, na ile ja mam oparcie w sobie. I się okazało tak. Wszyscy byli w panice, a ja oddychałam, ja medytowałam i ja czułam, że nie stracę najważniejszej osoby w moim życiu, czyli siebie.
A teraz mamy kolejny sprawdzian. Więc to, co jest w tobie, twoje doświadczenie, twoja wiedza, ta twoja dorosła, tego ci nie zabierze nikt. Ja zawsze cytuję Wiktora Frankla, mojego ukochanego autora książki Człowiek w poszukiwaniu sensu, który był psychoterapeuta, który przeżył obóz koncentracyjny w Oświęcimiu, w Auschwitz. I on mówił zawsze, w głowie jesteśmy zawsze wolni. Pod jednym warunkiem, że nauczymy się tego, bo my nie jesteśmy jakby z wychowania, nie jesteśmy wolni w głowie, bo mamy co powinnam, co muszę, co wypada, tak? Mamy te programy i rozwój polega na tym, żeby to wszystko odrzucić i zdecydować, co jest moje. I gdy to zrobimy, to rzeczywiście tu jesteśmy zawsze wolni i nikt nam nie powie, że coś musisz, powinnaś, albo że wszyscy to, nie wiem, to robią, wszyscy tak pomagają, albo wszyscy coś tam. To ciebie nie dotyczy, bo ty wybierasz po swojemu. To jest wolność. Dorosła to jest ta wolność. Dziecko nie jest wolne. Dziecko jest uzależnione od innych. Natomiast dorosła jest wolna w głowie, czyli nie kieruje się tym, no dobrze, to może ja powinnam coś zrobić. Nie, dorosła się tylko kieruje tym, czy to jest moje, czy nie. Czy to jest w zgodzie ze mną, czy nie. Kropka. I zobaczcie, jak my mamy to przeświadczenie, to my nie musimy się tłumaczyć. My nie musimy komuś mówić, wiesz, nie, no bo ja tak nie mogę, bo coś tam i nawijanie makaronu na uszy, tak? Jak my czujemy coś, to my powiemy nie, po prostu nie. Czujecie to? To jest ta wolność. Dorosła to jest wolność, to jest sprawczość, to jest odpowiedzialność za siebie. Tylko za siebie, nie za innych. Hmm? No, chyba że mamy dzieci, to jest co innego. Ale też do pewnego stopnia, nie? Cześć Ewa. Jak kobieta nie chce seksu, bo na przykład jest w ciąży, to wielu facetów od razu sobie inne panie znajduje, nikt się nie dziwi. Dlaczego w drugą stronę ma być odwrotnie? Jest XXI wiek. Tak, jest XXI wiek, Ewa, ale nasze głowy często są w XIX wieku. Pani Dulska, tak, u wielu ma się dobrze i ja tego nie mówię jako osądzanie, bo niektórym to pasuje. Okej. Natomiast no, wy, które tu jesteście, najczęściej jednak nam to nie pasuje, ale trzeba wykonać pewien wysiłek, żeby tę Dulską w naszej głowie przekroczyć. Boże, nie wypada w moim wieku, o Jezu, krótka spódniczka, a to, a siam to, o wam to, tak? A jakieś głupie pomysły, że ja nagle spontanicznie gdzieś, albo koncerty, ile ty masz lat, tak?
Najczęściej to nie jest ocena innych, tylko tu, to jest właśnie to. Tu nie mamy wolności. Ja już nie jestem małą dziewczynką, czasami jeszcze, ale coraz mniej. Super Wiolka, to też jest fajne, tak, bo ja nie mówię o tym, że ma nie być dziecka, zresztą dziecko będzie z nami do końca życia, bo dziecko to są emocje, dziecko to jest radość życia, pasja życia, tylko że jeśli dziecko jest niezaopiekowane, nie czuje, że stoi przy nim dorosły, to nie ma poczucia bezpieczeństwa, to szuka na zewnątrz, to żebrze. A dziecko w nas ma być, to jest ta radość życia, ale ma obok stać dorosła, która daje mu oparcie. I nawet jak ktoś się skrzywi, bo dziecko hasa po zjeżdżalni, robię to czasem, to dorosła mówi, a w nosie z nimi, albo gorzej nawet mówi, tak? Więc to jest o tym. Więc dziewczyny, ja dzisiaj wpadłam na chwilę, uciekam, bo zaraz mam sesję. Tak, głowa nas blokuje. I głowę będziemy odblokowywać, będziemy się cały kwiecień uczyć tej wolności w sobie. Więc skorzystajcie z kodu, bo oczywiście nadal będzie można kupić ten warsztat jeszcze do końca marca, ale już nie za tą cenę. Tak? Także macie kod, jak wpiszecie Twoja moc, cena, która jest i tak obniżona, spada jeszcze o 25%. Ostatni dzień dziś. Ten kod przestaje od jutra działać. Także kochane moje, pani Dulska ma się dobrze do momentu, gdy siedzi z chorym dzieckiem, a jej mąż z kochanką, autentyczny przykład. No tak i tak się dzieje, nie? Także to jest zawsze nie on, nie ona, nie oni, nie coś tam, to tu mamy wykonać pracę. Są momenty, kiedy dziecko ma prawo się pobawić, ale oczywiście właśnie o tym mówi, ale dziecko pobawi się wtedy, kiedy jest w nas dorosła i powie wszystkim, którzy się krzywią i robią dziwne miny, paszli won. Absolutnie, że dziecko się ma. Moje dziecko hasa jak szalone, ale dlaczego? Dlatego, że wie, że jest dorosła, która nie pozwoli skrzywdzić, nie pozwoli jakąś szpilą, opinią, tak? Ktoś mi powie, jak ty wyglądasz w twoim wieku, a ja się tylko uśmiechnę, bo moja dorosła przy mnie jest. I powiem, no w dupie mam twoje opinie, tak? <laughs> Jak ja wyglądam, mi się podoba, tak? I to jest o tym. Boże, jak mi potrzebny ten live. Mam dziś randkę z fajnym facetem, tylko mam 22 lata, a parę dni temu miałam randkę z fantastycznym lat 60. Czasami po prostu dla miło spędzonego czasu Dulska się odzywa. Oczywiście. Ja też uważam, że często kobiety, które są w takiej wysokiej energii, jak ja na przykład, się dobrze czują z młodszymi mężczyznami. Bo ja mam Ja mam młodą duszę, starą duszę, ale młodą. Nie wiem, czy rozumiecie. Tak, rozumiecie, dziewczyny, pewnie, że rozumiecie. Tak, czyli moje wewnętrzne dziecko po prostu ma energię, bo jest przy nim dorosła, jest zaopiekowane. A dziecko, które nie jest zaopiekowane, nie ma poczucia bezpieczeństwa, nie ma w sobie radości. Okej, kochane, uciekam, bo za chwilę mam sesję, ściskam Was, przypominam, korzystajcie z kodu, będzie mega, już mamy kilkadziesiąt kobiet na pokładzie, będzie się działo cały kwiecień. Całusy, pa.